W Polsce jest około 2 miliony komputerów z podłączoną kamerą internetową. Chodzi o to, żeby stworzyć serwis społecznościowy, do którego, to bardzo ważne, nie trzeba się rejestrować, w którym będą pojawiać się najważniejsze aktualne wydarzenia dnia. Każdy w dowolnym momencie będzie mógł kliknąć przycisk nagrywania przy interesującym go temacie. Wtedy dokładnie na 13 sekund włączy się kamera internetowa podłączona do komputera i nagra wypowiedź na dany temat. Trzeba się streścić w tych 13 sekundach. Nagrany komentarz zapisuje się na serwer i jest dostępny pod komentowanym tematem dla wszystkich odwiedzających stronę. Wchodzisz na stronę, otwierasz interesujący Cię temat, klikasz w link, który włącza Twoją kamerę internetową. Nagrywanie kończy się automatycznie po 13 sekundach. Nagrany komentarz zapisuje się na serwer i automatycznie jest dostępny dla wszystkich. Z dnia na dzień przybywa komentujących i odwiedzających. Popularność serwisu rośnie, mówią o nim wszystkie media. Pojawia się inwestor i kupuje ode mnie serwis za 1 000 000 euro plus dotychczas poniesione koszty. Wielu tak zwanych szybkich milionerów dorobiło się na branży internetowej.